Co, spodziewaliście się Łukasza? Haha, Łukasz jest na wakacjach. A wy pisaliście na CaroSerii, że chcielibyście oglądać odcinki o samochodach używanych. Zatem Łukasz nie ma na to czasu. Łukasz się na tym nie zna. Ja też się na tym nie znam, ale mam czas i od dzisiaj na CaroSerii opowiadać Wam będziemy o samochodach używanych. Łukaszowi zostawiamy zatem nówki, wszystkie samochody, które pachną nowością i nowymi technologiami, a ja będę się babrać w smarze, w akcjach serwisowych, w trzeszczących plastikach, we wszystkim, co w motoryzacji jest najgorsze. Zatem dzisiaj na pierwszy odcinek mówimy o moim używanym B M W F trzydzieści jeden. Słuchajcie, mówi się, że kierowca samochodów cieszy się dwa razy. Pierwszy raz, gdy sobie samochód kupuje i drugi raz, gdy samochód sprzedaje. Ja cieszę się jak cholera, bo właśnie ten samochód sprzedałem po, ja wiem, roku, po roku poszukiwania klientów. To jest B M W F trzydzieści jeden z dwa tysiące szesnastego roku. Te samochody były produkowane od dwa tysiące jedenastego do aż dwa tysiące dziewiętnastego roku. W dwa tysiące piętnastym roku zafundowano B M W facelifting. W sumie ten samochód nie zmienił się przy tym faceliftingu jakoś znacząco. Znaczące były zmiany, jakie zafundowano mu pod maską. Pojawiły się nowe silniki, niektóre silniki zmodyfikowano, a przede wszystkim zmieniono ich konstrukcję i te silniki stały się mocniejsze. No i widzicie, Bąk nas wpuścił na swój podjazd przed swoim garażem, ale oczywiście powiedział bardzo szybko wypierdalać, bo z samochodami używanymi to bardziej taka okolica pasuje do samochodów używanych. No więc jesteśmy w naszym stałym miejscu, witajcie w naszym studiu. Gdy B M W F trzydzieści pojawiło się na rynku, wszyscy zaczęli oczywiście bić brawa, wzdychali ochy, achy, zobaczcie, jaki ten samochód jest wspaniały. Następca E dziewięćdziesiąt. No i faktycznie samochód zmienił się, zmienił trochę proporcje. Przód stał się bardzo zadziorny, no ale przede wszystkim zadebiutowały różne wersje wyposażenia. Oczywiście został M-pakiet, ale pojawiła się wersja Individual, pojawiła się wersja Sport, Luxury, Advantage też i taki właśnie to jest samochód. No ale powiedzcie mi szczerze, kto po sześciu latach szuka samochodu używanego właśnie ze względu na wersję wyposażenia? Tym bardziej, że te wersje wyposażenia, one figurują tylko i wyłącznie na fakturze zakupu. Normalnie emblemat powinien być tutaj, ale przecież nikt o zdrowych zmysłach nie kupuje takiego auta, żeby właśnie tutaj powiedzieć światu, że to jest wersja Sport albo to jest wersja nie wiadomo jaka. No, chyba że to jest wersja M. A musicie wiedzieć, że w segmencie premium każdy detal kosztuje. Ja ten samochód sam y, konfigurowałem i pamiętam, że na przykład takie satynowe relingi albo satynowe wykończenie, ta ramka tutaj, to było dodatkowe trzy tysiące. Zamiast tych satynowych ramek można było sobie y, kupić y, ramki czarne, takie piano black byśmy powiedzieli, to nazywa się Shadow Line.
I uwaga, bo jeśli samochód ma właśnie takie czarne ramki, one są tutaj też szersze wokół tych drzwi i na tym elemencie, na słupku B, to to mogło generować i może generować po kilku kilometrach szumy. Z tym był kłopot. Po lifcie wyeliminowano to, podklejano po prostu pod ten plastik dodatkowy taki samoprzylepny filc, no ale to warto wiedzieć, bo z tym może być kłopot. Trójka to jest rodzinny samochód. No to zobaczcie, jak wygląda rodzinny samochód w środku. To jest czterysta dziewięćdziesiąt pięć litrów bagażnika. Tak to wygląda. Można się tutaj spakować? No, powiem Wam szczerze, że wchodzą, jak sprawdziliśmy, nawet jakiś karton. Trzy walizki, tylko jedna jest olbrzymia i mała torba, a i tak tej roletki nie można opuścić. Jest oczywiście siatka, y, która oddziela nam przestrzeń bagażową od kabiny i to jest bardzo fajne, ale żeby tutaj dopakować walizki, no to musimy tą roletę albo zdjąć, albo w ogóle ją wypiąć. Bardzo fajnym elementem jest podwójna podłoga bagażnika i to naprawdę spora, bo zobaczcie, tu jest no, sporo można napakować. Z reguły tutaj właśnie wozimy śmieci. Jeśli to wszystko razem zliczymy, to jest te czterdzieści, czterysta dziewięćdziesiąt pięć litrów bagażnika, ale tak naprawdę nie jest on jakiś olbrzymi. Dodatkowo płatny jest cały system organizacji przestrzeni bagażowej, bo na przykład mamy coś takiego, można to wpiąć w te otwory i wtedy jak faktycznie wozimy coś małego, no to możemy sobie to jakoś tutaj y, zamocować. Są haczyki, są gumy, są siatki, to wszystko jest przydatne, ale sam bagażnik nie jest za duży. Bardzo fajna rzecz, to jest znany patent B M W. Oczywiście to jest osobno podnoszona ta szyba. Bardzo fajne, bo drobne rzeczy można wyciągać, ale no, dużej walizki to tak naprawdę, a no patrzcie, nawet się zmieści to duża walizka, więc można nawet jakieś takie większe rzeczy tutaj wsadzić. Rodzinny samochód? No to teraz chodźmy i wsiądźmy. Ja spróbuję wsiąść za sobą. Jestem tutaj dostosowany do swojego wzrostu, mam sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. I czy dałbym radę tutaj na przykład jechać do Zakopanego? No chyba uwierzycie na słowo, nie? Że nie dałbym rady, bo nawet nie mam gdzie tej nogi wsadzić. Nie wierzcie silnemu, bo mówi, że nieźle, ale przecież zobaczcie, kolanami dotyka do fotela, który nie jest miękki tutaj, jest twardy, więc każde hamowanie, każde przyspieszanie będzie go w kolana bolało. Zwróćcie uwagę także na takie wyposażenie, którego nie widać, bo nam zależało na przykład przy konfigurowaniu tego samochodu, żeby był dostęp bezkluczykowy. Dzisiaj to tak naprawdę standard. Kluczyk mam w kieszeni, podchodzę do samochodu i auto się otwiera. Ale dodatkowo domówiliśmy sobie możliwość otwierania klapy, możliwość otwierania klapy takim gestem nogi.
To działa, działa bardzo fajnie. Dodatkowe trzy tysiące złotych. Podstawowa wersja B M K F trzydzieści. Tutaj nie ma żadnych wodotrysków. To jest podstawowy element wyposażenia i chciałbym Wam zwrócić uwagę na to, jaki jest, jak, jaka jest jakość tego plastiku. Zobaczcie, tu jest zarysowanie, tutaj są ślady użytkowania, a przypomnę, że raczej dbałem o ten samochód, a jednak te ślady są. Te elementy piano black tutaj, oczywiście one się palcują, ale zdecydowanie dłużej wytrzymują w dobrej jakości. Co najgorsze w tym samochodzie, to to, że w wersji przed liftem jakość spasowania tych elementów no, była, powiedzmy sobie, kiepska. Panuje obiegowa opinia, że B M ki trójki, czyli F trzydzieści albo F trzydzieści jeden, to są samochody awaryjne, a koszty naprawy są wysokie. No i sporo w tym racji, bo faktycznie serwis tani nie jest. Ale jeśli kupicie strucla, no to tego strucla później nie wyprowadzicie. Dlatego ważne jest, jak przy każdym samochodzie używanym, żeby dokładnie sprawdzić, e, jego stan. Takie B M W F trzydzieści jeden trzysta osiemnaście D można kupić w przedziale od czterdziestu ośmiu do sześćdziesięciu tysięcy, czy nawet siedemdziesięciu. Ale jeśli znajdziecie egzemplarz bardzo dobrze wyposażony, to niech nie zdziwi Was cena nawet ośmiu dych. No tak, bo tak naprawdę w samochodach, e, używanych i w takich B M kach liczy się wyposażenie i to, co w tym samochodzie tak naprawdę siedzi. Wiecie, co z jazdy podoba mi się w tym samochodzie najbardziej? Podoba mi się zwarta konstrukcja tego samochodu. Czuć, że wszystkie elementy naprawdę tutaj do siebie pasują. Co znowu pika? Temperatura. Plus trzy stopnie. Czuć, że ta konstrukcja jest naprawdę zwarta. No oczywiście powiecie sobie, że przecież każdy samochód jest dobrze poskręcany. No tak, ale jeśli przejedziecie się samochodem nie premium, a zwyczajnym i później wsiądziecie do samochodu premium, a przecież B M K premium jest, no to poczujecie te różnice. Wszystkie elementy naprawdę dobrze pracują. Układ kierowniczy jest mięsisty, zawieszenie dobrze pracuje. Skrzynia biegów, tutaj jest manual i ta skrzynia chodzi z wyraźnym oporem. To nie jest, y, jakaś wada fabryczna, tylko po prostu ta skrzynia taką ma charakterystykę. No dobrze, tutaj jest napęd na tył i powiecie, a szkoda, bo przecież wiadomo, że w B M W to powinien być X-Drive. Zgadzam się, powinien być. Ale uwaga, ja zawsze mówię, że w przypadku samochodów używanych trzeba minimalizować ryzyko wydatków. Jeśli kupilibyśmy sobie taką trójkę z X-Drive'em, no to raz, ona będzie droższa w zakupie, no bo przecież X-Drive kosztuje, a dwa, z upływem kilometrów po prostu będzie generować to nam dodatkowe koszty. X-Drive uchodzi za napęd awaryjny. Fajny, bo to tak naprawdę jest stały napęd, ale awaryjny. Wiecie, skąd się to wzięło? To się wzięło z jednej podstawowej przyczyny. B M W nie mówi tego, że trzeba w skrzyni rozdzielczej wymieniać olej. A olej trzeba wymieniać już po sześćdziesięciu tysiącach.
Więc jeśli poprzedni właściciel tego nie zrobił, a gwarantuję Wam, że tego nie zrobił, no to przy przebiegu stu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów macie X-Drive do naprawy. Koszt, lekko licząc, poza A S O cztery tysiące złotych. Dlaczego tego właściciel nie zrobił? No bo po co? Przecież samochód był służbowy, nikt nie mówił, serwis nie mówił, żeby ten olej wymienić. No to nie wymieniamy, jeździmy dalej. I takich elementów w B M C jest znacznie więcej. Automatyczna skrzynia biegów. Super, przecież automat Z F ośmiobiegowy bardzo fajnie by zmieniał biegi. W przypadku jeszcze diesla to szczególnie ważne, no bo ta jedynka jest dość krótka. No dobra, ale B M W też nie mówi, że w automacie powinno się zmienić olej. Kiedy? osiemdziesiąt, sto tysięcy olej trzeba wymienić. Właściciel tego nie zrobił. Więc co? Kupujecie samochód z przebiegiem sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów i pierwsze, co musicie zrobić, no to pojechać do warsztatu i naprawiać automat. No dobra, to na pewno zastanawiacie się, jaki silnik do F trzydzieści, F trzydzieści jeden wybrać. No, wspomnieliśmy, że mamy trzysta osiemnaście D, czyli to jest dwulitrowy diesel, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Jest mniejszy diesel i to jest trzysta szesnaście D. Odpuśćcie sobie. Jedna ważna uwaga. Dlaczego trzeba zwracać uwagę na to, żeby wybierać silniki po lifcie? Po lifcie zmieniono konstrukcję i łańcuch rozrządu trafił na przód silnika. Powiecie, mnie tam obchodzi rozrząd, przecież mam łańcuch. Czyli tak naprawdę dożywotnia trwałość. I tu uwaga. Guzik prawda. Bo nawet w B M W rozrząd trzeba wymieniać. B M W twierdzi, że ten rozrząd wytrzyma sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy kilometrów. Wiecie, kiedy ja robiłem rozrząd w tym samochodzie? Przy stu tysiącach kilometrów. I nie ze względów bezpieczeństwa, tylko trzeba było go wymienić. Ale tak jak powiedziałem, po lifcie ten silnik B czterdzieści siedem był na tyle zmodyfikowany, że rozrząd trafił do przodu, czyli nie trzeba było demontować układu wydechowego, nie trzeba było wyciągać skrzyni biegów i nie trzeba było tak naprawdę opuszczać silnika, żeby ten rozrząd wymienić. Jeśli traficie na taki silnik w wersji przedliftowej, no to cała operacja kosztuje w A S O jakieś siedem tysięcy, poza A S O myślę, że to jest cztery koła do wydania. Jeśli kupicie auto z silnikiem B czterdzieści siedem, czyli tym po lifcie, cała operacja jest znacznie tańsza. Zatem, jeśli szukacie takiego samochodu i właściciel nie za bardzo wie, czy rozrząd był zrobiony, czy nie, uciekajcie. Jeśli ma udokumentowaną wymianę rozrządu, możecie ten samochód oglądać i zastanawiać się nad jego zakupem. I jeszcze ciekawostka. Jeśli chodzi Wam F trzydzieści po głowie, wcale nie jesteście skazani albo na silnik benzynowy, albo na diesla, bo otóż po lifcie pojawił się P H E V.
Co to takiego? No to jest hybryda plug-in, czyli hybryda z możliwością ładowania z gniazdka. Miał ten samochód swoje fakapy, miał cieńszy lakier. Dobra, sam jestem ciekaw, ile wyjdzie przyspieszenie. Producent podaje, że przy tych stu pięćdziesięciu koniach to będzie dziewięć przecinek trzy do setki. Dwójka, osiemdziesiąt. O Jezus Maria, ta dwójka to jest koniec. jedenaście jeden. Słabo, ale tam miałem potknięcie przy zmianie biegów z dwójki na trójkę, więc zrobimy jeszcze raz pomiar. Może się poprawię. A jak nie, to będzie tak samo jak bąk, że nie umiem jeździć i nie umiem zmieniać biegów. No, tutaj jakoś ładnie, ale tu przy osiemdziesięciu a, będzie tak samo. A nie, dziesięć siedem. Trzecia próba. Ile? dziesięć trzy. No, sekundę gorzej. Próba numer cztery, a to dlatego, że odkryliśmy właśnie, że jest tutaj tryb sport. Uwaga! O Jezus. No i co? Już. dziesięć dwa. Poprawiło. Niespodzianka. Zaraz sprawdzimy, jakie przyspieszenie ma trzysta dwadzieścia, czyli samochód no, o czterdzieści koni mocniejszy. No to tak, wyłączymy klimę, będzie szybciej. Auto dwa tysiące siedemnasty rok, trzysta dwadzieścia D, sto dziewięćdziesiąt koni, X-Drive, automat. Tak wiem, skrzynia w lewą stronę. Fabrycznie siedem sześć do setki. Ile nam wyjdzie? Zapnijcie pasy. Hello! Co się nic nie dzieje? No dopiero teraz, ale co? Żeby aż siedem sześć, dziewięć. A nie mogę już bardziej w lewo skrzyni przełączyć. O, dobrze, dobrze, dobrze. Ale to tylko trzeba lewą stroną, lewą nogą przytrzymać hamulec. Wtedy ten start jest dynamiczniejszy zdecydowanie. I osiem siedem. To nadal do siedem sześć brakuje. osiem i pół. Myślę, że oficjalnie na tym trzeba zakończyć. siedem sześć fabryczne, osiem i pół z pomiarów. Lepiej, no już naprawdę się nie da chyba, nie ma co tego samochodu katować, nie ma co go męczyć. Tym bardziej, że jak nam właściciel powiedział, ma ile przebiegu? No, siedemdziesiąt trzy tysiące i jeszcze nie wymienił oleju w skrzyni rozdzielczej X-Drive'a, więc spokojnie. Ile ten samochód może palić? No to już Wam mówię. Ja w tym swoim samochodzie, który użytkuję przez sześć lat, średnie spalanie mam na poziomie siedem przecinek sześć litra i to w zasadzie jest spalanie z miasta.
Ale ty mówisz, żeby jednak nie pić kawy, tylko żeby wód- wódkę pić, tak?
No a jak?
Ale postaram się skasować je, chociaż dawno tego nie robiłem, i zobaczymy, ile ten samochód przy stówce na szóstym biegu spali chwilowo. To jest jakieś cztery i pół, no nie, dobra, przesada trochę.
No tak, cztery i pół, pięć litrów.
Co by silny powiedział, gdybyśmy pili w robocie?
Nie wiem.
Też by chciał się napić.
Tyle podaje producent, że ten samochód spala właśnie cztery przecinek pięć litra na sto kilometrów. To jest, jak śred-, jako średnie, to to jest zbyt optymistyczne. Ja bym powiedział, że to, to siedem sześć to jest taki realny wynik, z którym musicie się liczyć. Zobaczcie, cztery przecinek trzy litra na szóstym biegu przy stu na godzinę, ale wystarczy, że dodamy trochę gazu i przyspieszymy, a możemy tutaj jechać nawet i sto dwadzieścia. I co się stanie? No, takie chwilowe spalanie do stu dwudziestu, jeszcze chwila. No to nawet nie jest sześć litrów. Ale nie wierzcie w te zapewnienia producentów, cztery przecinek pięć litra to między bajki można wsadzić. No chyba, że oczywiście jedziecie jak lamusy, osiemdziesiąt na godzinę i szósteczką. Yy, a ile pali trzysta dwadzieścia D? Silny, ile tobie pali auto? sześć siedem, nie wierzę w to. A, no to widzicie, jak lamus sześć siedem, jak trochę większy, mniejszy lamus to siedem sześć.
No wyprzedzaj, Julo! Nie wyprzedzaj, wjeżdżał, wjechał za nas.
A jeśli będziemy tutaj jeździć na wysokich obrotach, czyli gdzieś tak między trzy a cztery tysiące, co nie jest wcale tutaj trudne, żeby tak jeździć, bo wtedy ten samochód jest bardziej żwawy i dynamiczny, no to spalanie wyniesie dziewięć, czasem nawet dziesięć litrów. Jeśli spojrzycie na liczbę ogłoszeń, jeśli chodzi o B M K F trzydzieści, F trzydzieści jeden, to trzeba przyznać, że trochę tych samochodów jest. No ale tak, jedna duża grupa to są samochody przeważnie właśnie w kolorze białym. Co to oznacza? Tutaj powinna się zapalić lampka, bo samochód w kolorze białym oznacza auto flotowe. Czyli samochód, który był kupiony przez flotę, jest nie za bardzo dobrze wyposażony. Bym powiedział, że to taki dobry standard. Czyli tak jak tutaj. Mamy samochód, który tak naprawdę obarczony jest dużym ryzykiem, ale jeśli dobrze wybierzemy, jeśli dobrze samochód sprawdzimy przed zakupem, to nie powinno być wtopy. A co na to mechanik? Cześć Piotr!
Cześć, dzień dobry.
Słuchaj, jedziemy właśnie F trzydzieści jeden z dwulitrowym dieslem i wiem, że ty na temat tych samochodów wiesz wszystko.
Mhm. To przesada, no dużo wiem.
Dużo wiesz. To powiedz mi, dlaczego w tym samochodzie jest problem z E G R-em?
Tam pęka chłodnica e, sama w tym E G R-ze, przedostaje się powolutku płyn chłodzący, który pod wpływem temperatury się krystalizuje, no i dochodzi do samozapłonu w tych samochodach, w niektórych modelach. Oczywiście one są objęte niektóre akcją fabryczną, no ale nawet po akcji fabrycznej, które Są zgłoszone, że niby wszystko w porządku. Słyszałem o przypadkach, że auto też dostało samozapłonu.
A kiedy najlepiej ten zawór E G R wymienić?
To najlepiej jest zajrzeć sobie do tego zaworu przy, przy tam najbliższej okazji po prostu wykręcić, tam jest taki czujnik temperatury e, i można zajrzeć przez niego. Będzie tam po prostu mokro, tak? Więc jak już jest mokro, no to już zaczyna, e, powinno nam się światełko zapalić, że już coś jest nie w porządku, tak?
Mhm.
Teraźniejsze te zawory, one są już poprawione i takie rzeczy się nie dzieją, ale tam okres produkcyjny, nie pamiętam dokładnie, musiałbym sprawdzić, e, chyba od trzynastego czy tam dwunastego roku do, do siedemnastego chyba się łapie samochód.
Mhm. Czyli nawet, czyli nawet facelift nic tutaj nie poprawił, czyli trzeba uważać, jeśli mamy do dwa tysiące siedemnastego, trzeba uważać na ten zawór.
Nie?
A powiedz mi, co jeszcze jest tutaj dość mocno ryzykowne w tym samochodzie? Na co zwracać uwagę? Bo wiadomo, rozrząd i tak dalej, ale, ale co jest bardzo kłopotliwe?
E, no to, to wiadomo, roz, rozrząd, rozrząd jest główną bolączką tutaj silników tych um, diesla, ale i, te, i nie tylko diesla, bo i benzyna też ma problemy z rozrządami. E, przede wszystkim no, wy, wycie, wy, wyciągnięte interwały serwisowe trzydzieści tysięcy, no to jest niestety zabójstwo dla, dla nie tylko dla silników B M W, bo wszystkich silników. No nie wymieniamy oleju co trzydzieści tysięcy, tylko najlepiej co piętnaście, więc przy jakimś takim przebiegu sto osiemdziesiąt tysięcy warto do tego rozrządu zajrzeć, bo one się rozciągają. Górne łańcuchy zazwyczaj się rozciągają i mają tendencję do tego, że mogą przeskoczyć bądź się zerwać. W skrajnych przypadkach też widziałem wytarte koła zębate napędu wałków rozrządu bądź koło pośrednie napędu pompy wtryskowej, więc te rzeczy też należałoby wymienić, czyli wymiana rozrządu nie polega na wymianie samego łańcucha i napinacza, tylko po prostu kompletu razem z, ze ślizgami, ze śrubami i z kołami zębatymi, które to napędzają, no bo no to też, to też się zużywa, tak?
Mhm. Ale pompy wody nie trzeba wymieniać.
Nie, pompa wody jest z przodu, ona nie jest realizowana przez układ rozrządu, jeżeli chodzi o dwulitrowego diesla, ale i w benzynie tak samo nie jest realizowana przez łańcuch.
To słuchaj, to w żołnierskich...
Tak. Kolej, kolejna, kolejna rzecz, kolejna rzecz, wtryski, wtryskiwacze często padają w, w grupie B M W.
No.
No i tu już niestety nie mamy żadnego rozwiązania na to, bo nawet tankowanie na dobrych stacjach też czasami potrafi objawiać się tym, że rano odpalamy samochód i jakby na po prostu gniazdo bociana było pod maską i klecze, klepocze, klepocze i, i to po jakimś czasie się, że tak powiem, normuje.
Mhm.
No a skrajne przypadki są takie, że potrafią się wymielić pompy wtryskowe w środku i opiłki idą w układ paliwowy, no i wtedy już jest niedobrze.
I wtedy są grube, grube, grube koszty.
Wtedy już jest bardzo źle. No, bardzo grube. Jeżeli dobrze pamiętam, robiłem ostatnio kosztorys, to części w A S O kosztowały niecałe dwadzieścia tysięcy złotych.
O ja. To słuchaj, w żołnierskich słowach powiedz mi, jak ktoś szuka F trzydzieści, to jaki silnik jest taki godny polecenia?
Gdybym ja szukał F trzydzieści, no to ja bym wybrał tak samo chyba tego dwulitrowego diesla, bo wbrew pozorom, no to jest dobry silnik. No, jeżeli usuniemy te wszystkie bolączki tego silnika w postaci takiej, że zapobiegawczo zrobimy sobie ten rozrząd, E, no, no na wtryski nie mamy tutaj żadnego zapobiegania, no ale możemy tam jakiś uszlachetniacz raz na jakiś czas sobie tam nalać i usuniemy sobie ten zawór E G R-u, no to jeździ samochód, tak? Wymieniamy olej w skrzyni biegów, jeżeli to jest automat oczywiście, to wymieniamy co sto tysięcy, B M W nie przewiduje i mówi, że nie wymieniać, natomiast y, firma Z F, która produkuje te skrzynie dla grupy B M W, mówi lepiej wymienić co sto tysięcy ten olej i auta jeżdżą.
Słuchaj, to bardzo Ci dziękuję za te informacje w takim razie. No i tak jak powiedziałeś, polecamy, polecamy dwulitrowego diesla. Dzięki i wszystkiego dobrego. No słuchajcie, czyli jeśli F trzydzieści, no to dwulitrowy diesel, ale dobrze go sprawdzić. Im mniejszy przebieg, tym oczywiście lepiej, ale jeśli nawet przebieg powyżej stu tysięcy kilometrów, no to gwarancja zrobienia rozrządu, a jeśli nie, to po prostu dorzućcie to do ceny. I tym właśnie możecie na przykład zbić cenę, bo jeśli właściciel upiera się, że tutaj nic nie trzeba robić, to wy macie argumenty. Wymiana oleju w skrzyni automatycznej, wymiana oleju w skrzyni rozdzielczej, rozrząd. Zobaczcie, ile na tym samochodzie można jeszcze utargować. Reasumując, jeśli jeszcze nie wybiłem Wam z głowy F trzydzieści, no to słusznie, bo to naprawdę niezły wybór. Tym bardziej, że jeśli spojrzymy na ceny konkurencji, to okaże się, że B M K jest jednym z tańszych samochodów z tego rocznika z tym silnikiem dwulitrowym dieslem o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Patrzcie na stan, patrzcie na przebieg i przede wszystkim na udokumentowaną historię auta. Jeśli właściciel nie wie, czy był wymieniony rozrząd, czy olej był wymieniany w skrzyni rozdzielczej albo w skrzyni automatycznej, uciekajcie. No i oczywiście patrzcie na wersję wyposażenia, bo to dużo mówi także o tym, kto ten samochód kupował, a później kto go użytkował i jak nim jeździł.